A witajcie, kochani. Trzeba by mówić o wielu sprawach, jednak y, po prostu mam bardzo mało siły. Od sierpnia nie doszedł mój zasiłek, a panie z mopsu po prostu stwierdziły, że jestem skazana na zagłodzenie. Nie komentuję tego, tylko chciałam wytłumaczyć, dlaczego naprawdę nie mam już siły. Na początku chciałam przypomnieć cytat Jean-Jacques'a Rousseau, który przypomniał ostatnio włoski youtuber i niezależny dziennikarz Matteo Gracis. A mianowicie chodzi o zrozumienie sensu tego, czym jest demokracja. Otóż zdaniem Rousseau demokracja to system, w którym nikt nie jest wystarczająco bogaty, żeby kupić innego człowieka i nikt nie jest wystarczająco biedny, aby musiał się sprzedawać. Myślę, że warto to przypomnieć, przypomnieć to o, z, i zrozumieć to o, głęboko. I zastanowić się, czy to, co nam się w chwili obecnej prezentuje jako demokrację, jest tą demokracją w rzeczywistości. Kolejna sprawa, która jest bardzo ważna i która jest niejako wprowadzana tylnymi drzwiami przez struktury eurokołchozowe, to postępujące działania w celu zakazania wszelkich akcji wyrażających niezgodę na przykład na politykę, wszelkich protestów, wszelkich akcji protestacyjnych. We Włoszech jest to już wprowadzane, jest dekret, który jest bardzo ciekawie sformułowany, a mianowicie, iż następuje zakaz wszelkich akcji ograniczających możliwość działania w przestrzeni społecznej, czyli na przykład blokowanie ulic czy torów kolejowych. I tutaj przewidziane są kary, trzymajcie się, do piętnastu lat więzienia. Także niejako tutaj należy się zastanowić nad tym i to jest wprowadzane przez rząd Giorgi Meloni, który odpowiada mniej więcej polskiemu PiSowi, gdyż jak mówiłam, Polska jest niejako wyprzedza Włochy w bardzo podobnej zresztą drodze politycznej. Mówiłam o tym niejednokrotnie. Polska jest mniej więcej o jedną kadencję do przodu.
Także to należy na to zwrócić uwagę. Oczywiście zaczyna się tłumaczyć, że jest to związane na przykład z akcjami zielonych Khmerów, którzy się przyklejają do asfaltu, więc na to nie można pozwolić. Natomiast faktem jest, że tak jak jest to sformułowane, praktycznie nawet dwie osoby idące razem na ulicy w jakiś sposób mogą ograniczać ruch, prawda? A co dopiero jeśli wychodzi tych osób więcej. Widzimy to zresztą w Polsce, także łączy się to z tym, że tutaj się podkreśla właściwie okres zarazy, kiedy to były zakazane zgromadzenia, oczywiście tylko dla dobra ludzi, prawda? Także w tej chwili też się mówi, bo jest małpia zaraza i tutaj bardzo ciekawe wystąpienie Europa, posłanki niemieckiej pani Christine Anderson, która zatytułowała swoje wystąpienie Monkey Pox, ale słowo monkey, czyli małpa, ma w cudzysłowie literę K. Zostaje nam money pox, prawda? Bardzo wyraźne, bardzo zdecydowane, ale na to chciałam zwrócić waszą uwagę, że we Włoszech już to się dzieje, w Polsce widzimy to przy okazji Marszu Niepodległości, prawda? I tutaj jest to dyrektywa Komisji Europejskiej, która ma być wprowadzona we wszystkich krajach unijnych. Także jedynie wtedy można nie narażać się na represję i karę więzienia, przypominam, do piętnastu lat, jeśli się protestuje w domu przed komputerem na przykład. Możemy sobie postać przed komputerem, możemy nawet pośpiewać, możemy pomachać flagą, ale w domu przed komputerem, nie na ulicy. Ja myślę, że to jest chyba ostatni moment, w którym można, trzeba się obudzić. Jeśli tak nie będzie, będzie naprawdę trudno. Kolejna sprawa, również to temat, który zasugerował Matteo Gracis, a mianowicie chodzi o ostatni czat z czatem G P T, któremu zostało postawione pytanie, gdyby owa, owa sztuczna ignorancja była demonem i pragnęła zniewolić ludzi, to w jaki sposób by działała? I tutaj czat G P T podał dziesięć punktów takiego postępowania. Ja podam wam mniej więcej w skrócie, możecie odszukać oczywiście w sieci tą rozmowę. Ja daję link do wypowiedzi włoskiego właśnie youtubera.
Natomiast myślę, że warto też się nad tym zastanowić. A mianowicie pierwszy punkt z tych dziesięciu punktów to iluzja wolności, czyli dawanie ludziom, stworzenie fikcyjnych wyborów, tak, żeby ludzie, mimo iż są posłuszni pewnym siłom odgórnym, wierzyli, że są wolni. I tutaj jest to związane z tworzeniem pewnych celów, pewnych ideałów jednostki. Tutaj z jednej strony mamy komunizm, konsumpcjonizm i sukces osobisty. Także zwróćcie uwagę, że w tej chwili, nawet jeśli chodzi o narrację medialną, to właściwie opuszcza się, szczególnie w sporcie na przykład widzimy, kiedy mowa o, o sukcesie drużyny narodowej, to nawet mówi się w ten sposób, jakby się dzieliło tą drużynę na poszczególne osoby. Mówimy o poszczególnych sportowcach, a nie o, o grupie jako takiej. Także jest położony nacisk nie na to, żeby na przykład w sporcie być członkiem zwycięskiego teamu w grze zespołowej, ale na indywidualny sukces. I z drugiej strony jako cel jest nie osiągnięcie, nazwijmy to, spokoju ducha, czy, ale, ale posiadanie pewnych rzeczy. I najsmutniejsze to jest to, że zaczyna to być widać w przypadku dzieci. Za moich czasów, jak wam wspominałam, były na przykład czapeczki, kiedy wszystkie dziewczynki chciały takie czapeczki mieć, to jest normalna sprawa. Natomiast te czapeczki albo można było kupić za kilka groszy, albo robiły je mamy lub babcie. Natomiast w chwili obecnej człowieka ocenia się na podstawie wartości materialnej posiadanych rzeczy. Także nieważne jest posiadanie w ogóle na przykład, no nie wiem, telefonu, ale ważne jest, żeby to był oczywiście markowy sprzęt i, i, i najlepiej ten akurat modny, najnowszy. Także mamy tutaj właściwie taką niekończącą się spiralę, bo tutaj są pewne cele, których nie sposób zrealizować, bo ciągle będzie coś coraz bardziej modnego. Kiedyś kupowało się buty, lodówkę czy telewizor, licząc, że to inwestycja na wiele lat. W tej chwili praktycznie co roku należałoby wymieniać taki sprzęt, także w tym się mieszczą i samochody, prawda? Tylko to, co modne, co najnowsze, sprawia, że człowiek może czuć się zadowolony. Kolejny, drugi punkt to manipulacja technologiczna, a mianowicie Tutaj przykładem może, mogą być portale społecznościowe, w których również stwarza się iluzję fikcyjnej wolności, podczas kiedy ludzie są uzależnieni od algorytmów, bo to algorytmy decydują, czy dany materiał jest oglądany, czy zyskuje odpowiednią ilość wyświetleń, lajków, serduszek, czy jak to nazwiemy. I tutaj właściwie wszystkie środki są dozwolone. Z jednej strony można stosować bany, ograniczenia dostępu dla pewnych treści, z drugiej strony można sobie podobno kupować followersów tak zwanych, czyli osoby, które oglądają, do których się dociera ze swoim przekazem. Także jest to właściwie, można powiedzieć, wykorzystanie technik technologicznych, aby kreować pewną formę rzeczywistości i bynajmniej niezależnej od decyzji ludzi. Kolejna sprawa to coraz silniejsze dzielenie ludzi i pobudzanie konfliktów. I tutaj nie tak dawno mówiłam o tym, skąd się wziął hejt, dlatego że właśnie takie bardzo ostre komentarze były nagradzane szczególnie przez Facebook na początku, właśnie większą oglądalnością, polecaniem ich. I w tej chwili zaczyna się tworzyć coraz więcej właśnie takich podziałów, dlatego że wiadomo, jeśli ludzie są podzieleni, to coraz trudniej im się jednoczyć pod jakimś hasłem, prawda? Więc dzielimy ludzi tutaj pod każdym względem. Mężczyźni przeciwko kobietom, młodzi przeciwko starszym, grupy etniczne między sobą. Ważne, żeby były konflikty, żeby ludzie nie jednoczyli się i tu będzie o tym mowa w kolejnych punktach. Następna sprawa, następny punkt to osłabienie zmysłu krytycznego, czyli zdolności samodzielnego myślenia, oceny wydarzeń, wyciągania wniosków. I to widzimy bardzo wyraźnie. Owa walka z dezinformacją, przepraszam bardzo, czym jest walka z dezinformacją? Błędy zdarzały się zawsze, mówimy o kaczkach dziennikarskich, prawda? Przy czym rzetelny dziennikarz, jeśli się pomylił, to po prostu przeprasza widzów, informuje, pisze sprostowanie i na tym sprawa się kończy, jeśli było to działanie w dobrej wierze. Natomiast tutaj też jest taka bardzo istotna sprawa, kto będzie decydował, co jest prawdą. I tu przypominam, że metoda naukowa, gdyż nie, mów, nie istnieje coś takiego, nazwijmy to jak nauka, istnieje metoda naukowa zdobywania wiedzy, zakłada poddawanie wciąż w wątpliwość y, wszelkie pewniki. Na tym to polega. Sprawdzamy kolejny raz, szukamy nowych rozwiązań I nie ma rzeczy pewnych w metodzie naukowej. Natomiast tutaj ktoś ma mieć autorytet tego stopnia, że będzie decydował, co jest prawdą. I tutaj warto przypomnieć Juwenala i jego satyry, kiedy to zadał pytanie, a któż quis custodes ipsos custodiet ipsos custodes, czyli kto będzie kontrolował kontrolerów. Nad tym się należy zastanowić. I tu właśnie prawdziwa nauka polega na tym, że nie ma autorytetów, że może ktoś mieć dużą wiedzę, ale zawsze tą właśnie wiedzę należy poddać nowym próbom, prawda? Także tutaj jednocześnie próba narzucenia myślenia społecznego zamiast myślenia indywidualnego. Zdajmy sobie sprawę, że jeśli ktoś, no, usłyszymy jakąś nową wersję, no nie wiem, chociażby dotyczącą tego, że Ziemia jest płaska, to jeśli potrafimy logicznie myśleć, patrzymy na to, do czego mamy dostęp, możemy zadecydować, czy w co będziemy wierzyć. Każdy, kto osiągnął pewien stopień rozwoju i skończył chociażby szkołę podstawową, powinien być zdolny do samodzielnej oceny i wyciągania wniosków, a mianowicie powinien mieć rozwinięty zmysł krytyczny, prawda? I zakazywanie ludziom tego, decydowanie, w co mają wierzyć, no to właściwie jest cofnięcie się do, do bardzo wczesnej epoki rozwoju społeczeństwa. Dlatego, że każda jednostka ma prawo do wyciągania wniosków, prawda? Kolejne, kolejny piąty punkt to pobudzanie pewnych marzeń i uzależnienie ludzi. I tutaj przede wszystkim to jest kwestia osiągnięcia szybkiej satysfakcji, realizacja szybkich, szyb, szybka realizacja pewnych pragnień. Oczywiście nie są to żadne głębsze pragnienia, tutaj chodzi raczej o, o pewne działania instynktowne i stąd powiedzmy sobie seksualizacja już dzieci, które pociągu seksualnego nie czują, ponieważ muszą, musi dojść do pewnego rozwoju zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Natomiast tutaj jest próba zastąpienia takich marzeń ważniejszych, znalezienie partnera życiowego, stworzenie szczęśliwej rodziny po prostu przez zaspokojenie płciowe, pewną, nazwijmy to chemię. Natomiast Kosztem zupełnie takich głębszych walorów, tego, że trzeba, powiedzmy sobie, o stworzenie szczęśliwej rodziny powalczyć. Tego się nie zakłada. Po prostu masz chęć uprawiać seks, więc uprawiasz, nie myśląc o tych, o tym, z czym to się wiąże, odpowiedzialności, która jest z tym związana. I to wiąże się z drugiej strony z zanikiem takich uczuć jak życzliwość, empatia, solidarność, a nawet miłość, bo do spełnienia seksualnego miłość nie jest wcale potrzebna, prawda? To zupełnie inna sprawa, można zmieniać partnerów. Nie ma sytuacji, że tworzy się rodzinę, która wzajemnie będzie się wspierać, wspierać, która będzie trwać. Tego nie ma. I tutaj właściwie są to takie najbardziej prymitywne potrzeby, na których spełnienie stawia się nacisk. Nie na te, które wymagają pewnej dojrzałości, pewnego o, dojrzałego życia emocjonalnego, ujmijmy to tak. I kolejny punkt, czyli szósty, to likwidacja więzi społecznych. Czyli właśnie w tym celu między innymi myśli się o likwidacji jednocześnie, przepraszam Was na chwilę, za moment wracam. Przepraszam Was bardzo, no niestety była przerwa. Nie mogłam inaczej sobie poradzić. A więc mamy zanik więzi społecznej, likwidowanie pojęć takich jak naród, jak wspólnota, jak rodzina, jak ród. To, tego ma nie być. W jakim celu? Dlatego, że ludzie w trudnych sytuacjach mogą liczyć na wsparcie swojej społeczności, tej najbliższej. Zresztą mamy Ordo Caritatis, czyli jakby to powiedzieć, porządek udzielania pomocy. Najpierw mamy zawsze udzielać tej pomocy osobom najbliższym, Do którym do pomocy jesteśmy zobowiązani. Później właśnie wszystkie kwestie więzi narodowej, dlatego że im bardziej zatomizowane, to jest taki nowy wyraz, jest społeczeństwo, tym łatwiej ludzi zastraszać, nimi rządzić, dlatego że po prostu nikt nie wstanie w ich obronie. I tu taka moja mała uwaga. Otóż w tej chwili praktycznie nie działa żadne biuro poselskie, do którego można by było zadzwonić i zwrócić się ze swoimi problemami, zwrócić się o pomoc. Nie ma się do kogo zwrócić o pomoc. Tak jak w moim przypadku, kiedy tutaj do, o, o, skargę na MOPS trzeba pisać do MOPS-u. Rozumiecie <laughs> bezsensowność tego i szybko ludzie się przekonują, że po prostu nie ma to najmniejszego sensu zwracanie się o pomoc, gdzie tej pomocy nie ma. Podczas zarazy zlikwidowano właściwie wszelkie możliwości bezpośredniej prośby o pomoc w sytuacjach trudnych. Wszędzie jest tylko dopuszczalne pisanie mailem, a na maile bardzo często w większości wypadków nie otrzymuje się odpowiedzi. Kolejny punkt, który jest już punktem siódmym, to tworzenie właściwie takich sztucznych pojęć, fikcji, które, w które ludzie mają wierzyć. To znaczy odpowiednią perswazję i propagandę tak, aby wierzyli, że po prostu wierzyli w struktury, wierzyli w ich dobrą wolę i tutaj dzięki temu mieliby właściwie czuć się bezpiecznie. Z drugiej strony jest tworzenie sztucznych niebezpieczeństw. Tutaj nie będę mówić, ale wspomnijcie pewien okres sprzed kilku lat, sprzed niewielu lat i sztucznych wrogów. Bez względu na to, czy to będzie wróg niewidzialny gołym okiem, czy to będzie wróg, powiedzmy sobie, z krwi i kości widziany. Na przykład jest, wystarczy, że popatrzymy na Stany Zjednoczone, kiedy to się przekonuje, jak to niebezpieczni są na przykład republikanie. I myślę, że w Polsce widzimy również podobne rzeczy, podobne rzeczy widzi się we Włoszech. I to dziwne, że ci, którzy najwięcej mówią właśnie tutaj o takich proludzkich ideałach, są najbardziej okrutni i rzekomo właśnie tworzą wrogów, przedstawiają jako wrogów osoby, które, których jedynym przestępstwem jest to, że chcieliby, aby pewne tradycyjne walory jednak przetrwały. Kolejny, ósmy już punkt, to który podała sztuczna ignorancja, to infiltracja struktur. I nie chodzi tutaj tylko o struktury polityczne, ale także o struktury ekonomiczne, o struktury religijne.
I po co infiltracja? Mianowicie, żeby korumpować od środka, żeby je naginać do swoich planów. W sytuacji, kiedy ludzie naturalnie mają pewne zaufanie do struktur, które od dawna uważali za struktury demokratyczne, prawda? Także no właściwie tutaj <laughs> możemy zobaczyć, jak to wygląda, ów słynny marsz przez instytucje, przejmowanie instytucji i jakie są tego skutki. Także nad tym też się warto zastanowić. I punkt dziewiąty to promocja apatii. To znaczy przekonanie ludzi, że nie mają na nic żadnego wpływu, że nic nie mogą, że są słabi. Apatia nie sprzyja buntowaniu się, prowadzi do godzenia się z losem. Jednocześnie takie działania deprecjonujące jednostkę prowadzą także do depresji, do zaburzeń psychicznych, do poczucia samotności, odosobnienia i beznadziei, a także do zwiększenia ilości osób, które po prostu odchodzą z tego padołu łez, dlatego że po prostu zostały pozbawione jakiejkolwiek pomocy i możliwości działania. I wreszcie punkt dziesiąty to stworzenie właściwie alternatywnego zainteresowania. Mianowicie ciągle prezent, media prezentują roz, rozmaite shitstorms, czyli gówniane burze, jakby to należało przetłumaczyć na język polski, przepraszam za niezbyt grzeczne wyrażenie. Natomiast przedstawianie jako wielkich problemów w kwestii w gruncie rzeczy nieważnych, na przykład dyskusji między parą youtuberów albo dyskusji na temat sukienki pewnej pani, czy wypowiedzi wyrwanych z kontekstu. Jest to ciągłe tworzenie dystrakcji, z drugiej strony jak największe rozwinięcie mediów, prezentowanie programów telewizyjnych, w których no, przekazuje się pewne kontrowersyjne poglądy albo mówi się, wyolbrzymia się pewne fakty, tak żeby ludzie zamiast zajmować się prawdziwym działaniem i wyciągać wnioski, entuzjazmowali się jakimiś wydarzeniami niegodnymi tego, a z drugiej strony zaostrza to podziały. Także tak to wygląda. Bardzo chciałabym, żebyście się nad tym zastanowili. Jeśli możecie, poszukajcie w mediach dokładnego tego materiału. Ja niestety nie mogę podawać zewnętrznych linków, więc mogę dać tylko link do wystąpienia i tego streszczenia, które przygotował Matteo Gracis. Także po prostu zachęcam tych, którzy znają język włoski, do tego, aby wysłuchali w oryginale tego, co on ma do powiedzenia, a ja cóż, starałam się w krótkiej formie wam to przybliżyć. I to wszystko na dzisiaj. Przepraszam za przerwę, no ale niestety musiałam tutaj zareagować, także po prostu, no cóż, życzę wam spokojnej jesieni.